Witam ponownie na odcinku z Counter Strike 1.6. Właśnie jesteśmy na mapie Nuke CS:GO.
Jest jeden przy, jeden na dworze.
Znajduje się po stronie kontrterrorystów. Na górnym besie jest jeden.
Chodź.
Niestety wszedłem w połowie mapy i muszę w połowie mapy zaczynać nagrywać. Tutaj widzimy, jak pan ASP, podłoga AK bardzo ładnie gra.
Dawaj gdzieś.
Chłopak jest stałym, bardzo stałym graczem. Gra już sporo na serwerze i zawsze na niego wraca.
Jest na czerwonym chyba.
Niesamowita osoba.
Czas.
Do tego komiczna, uwielbia się śmiać. Jak widać, jest 7-5. Niestety coś mi się zdaje, że tym razem oberwiemy. Oj, pan ASP opuścił grę. Czy mam jakieś skrzynki? Raczej nie mam skrzyneczek. Sprawdźmy skrzynię. No niestety skrzyneczek brakuje. Widać modele z Counter-Strike Global Offensive, tak mniej więcej. A teraz sobie zmienię odtowowy i znów ponownie na Global Offensive.
Dwór.
Dwór, pan mówi, przez przypadek wybrałem AWP. Już są na górnym chyba. Dobra, wchodzimy sobie na gniazdo.
Obity kurnik.
O, konkretna broń. Aczkolwiek również w menu wyborze menu wybiorę sobie AK. W kurniku jest jeden z paką.
Poszło coś.
Hangar.
Poka poka dresa wchodzi na serwer.
Przybudówka.
I wraca pan ASPAK. O, jak ładnie.
The time is now 10:22 p.m.
Sprawdźmy, która godzina. O, wszystko zostało nam ładnie wytłumaczone. <laughs> Zabawnie.
I co zrobi pan niewidomy snajper? Sprawdza miejscówki. Sprawdźmy z pierwszej perspektywy. Obserwujmy bacznie, niby w gnieździe. Nie. Obserwuje kurnik, nie widzi. Myślał, że wejdzie skan. Nie, przypadkowy strzał. Podkłada pakę. Co w tym czasie robi pan Magic of Capoeira? O, i wygrał. O, jak ładnie. Teraz wystarczy tylko zdefować paczkę i runda nasza. To jest pro. Wchodzi na serwer. Znaczy już wszedł. O, wyłączę sobie modele. Kurczę, paka idzie pochylnią jeden. No niestety tym razem znowu mi się nie udało. Ale co poradzić. Sprawdźmy, co robią pan Junior. Pan Junior jest z paką pod gniazdem. Idzie, idzie na stronę dworu. Już widzi kolegę pod hangarem. Kontrolowane wystrzały. I pan Junior zabił kolegę. Wredny pan Junior. Ile nas jest? 4 na 3. Oj, panowie poszli, to ja idę tędy.
Na dworzu smoke.
Sprawdźmy sobie poczekalnię. W poczekalni pusto. Oj. Idzie wentyl. To jest w hangarze. Jeden z panów jest w hangarze. Słyszę, że ktoś jest na dworze, ale to zapewne mój. Tak jest, mój.
On kurwa na dół poszedł.
Na dole i tak nie podłoży. No niech idzie do sobie na dwór. Na dole i tak nie podłoży paczki, bo musi być 5 kontrterrorystów, aby OBBS-y były sprawne. Kto tu idzie?
Terror sprawdzaliście.
I już sobie nie idzie.
Gdzie był?
Od dworza szedł drzwi przy kwadracie. Szybkie wytłumaczenie, tak jak się należy. Info to podstawa, jak to się mówi. Dobrze, ponownie wchodzimy na gniazdo. Zeskaczemy na kurnik.
No, na radio już się szczaił, idzie tyłem.
No nie wierzę, nie trafię go.
Przycięła mnie, kurczę. Paka leży w kurniku. Dobrze. Nie jest źle jak na razie. Powoli opatrujemy teren. To są nasi. Wejście wchodzi do kwadratu, kieruje się w stronę kurnika. Szybkie info, aby wiedzieli, gdzie patrzeć. Szybki bind, aby pan zrozumiał, że cele mapy należy wykonać. Jednak mu się nie udało.
Dzięki, Darek, za info.
ASP, dla ciebie wszystko.
Dziękuję, dziękuję, mordo.
Dobrze, bardzo ładnie. Gdzie pan idzie tutaj? To ja wchodzę sobie na...
Dwór. Elegancko.
O,
Paka dwór.
ktoś już sobie zginął. Drzwi się zamknęły, co wprowadza błąd. Widzieliście? Było li nie widać bagowania. Niestety nie widać co gdzie jest. Ale słychać za to. Dosyć nieładnie.
Jeden poszedł na B. Tak mi się wydaje.
Ta, też mi tak się wydaje.
PLN-y można dostać za misje niektóre. Gdzie pan jest? Gdzie pan jest? Dobrze, pan zgładził. Trzeba wytłumaczyć takie zadanie admina.
5 minutes remaining.
Skok w bok. Ktoś poszedł na radio. Nie, to jest mój na radio.
Dobra, zdjęty jeden.
Kurwa, wypierdalać z tego respa, ludzie.
Szybko poszedł. Pospamujmy sobie czasem, aby zrozumieli. Resp TT140. Tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, resp TT140, aczkolwiek rush nie jest zabroniony. Dlaczego resp TT140? Ponieważ terroryści często lubili kampić na respie, uniemożliwiając tym samym grę innym. To było dosyć irytujące. Ktoś jest na dachu. O, niewidomy już.
Wow, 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 wow.
Ładnie, ładnie.
Sprawdźmy sobie TT na wszelki wypadek.
Ten ostatni na bank.
Tutaj czasem nowi gracze lubią się kampić.
Na bank jest albo dach.
Resp TT pusty. Pusty, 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 sprawdzałem.
Gdzie on jest?
O, dzięki, miałem 24 HP.
O, gdzieś się schował. <laughs> O nie, przeniosło mnie. Jak ładnie. 8 na 1. A ja grać nie umiem, jestem botem. Widać, wchodzi Mibras, jeden z administratorów serwera.
3 minutes.
Dwóch.
Kurde, dwór AWP na dworze, obity.
Oj, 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 jeden jest koło kwadratów za drzwiami, a drugi idzie w stronę dołu.
Dobrze, a
Przywitamy się kulturalnie.
paka w kurniku.
Bardzo się źle słychać. Popraw mikrofon, jak możesz.
Niech pozdrowi, jeżeli ktokolwiek będzie to oglądał.
Teraz?
<laughs>
Jeszcze trochę słabo.
Ojej. Mibras akurat jeden z tych najbardziej ogarniętych administratorów, zarówno na sieci, jak i ogólnie na serwerze. Kurde, kurde.
Po chuj mnie do tyłu.
Dobudówka i gniazdo. <laughs> Pozdrawiamy mamę i tatę Mibrasika. <laughs> Ojejku. O Boże. Oj. Mało czasu zostało, może jakąś skrzynkę dostanę. To od razu w następnej rundzie bym sobie otworzył. Ale to zobaczymy, zobaczymy.
O kurwa.
To hangar jeden.
Paka w oknie.
Jeszcze mamy troszkę czasu do następnej rundy.
Prasa.
Ojej. Co tu się odwala?
Resetuj, resetuj, nic nie widzi.
No, na noc gracze się zbierają, nie wiedzieć czemu, akurat na noc. Zapewne nikt spać nie może w sobotę. Neutralny. Do paki, kolego, do paki. I koledze się nie udało. O nie, znowu AWP wziąłem. O pierdziele. Kasztelan pasteryzowany. Otrzymałem skrzynkę Digla. Zaraz nawet otworzymy.
A ja kurwa nie dostałem.
Dwie AWP na dworze przy dobudówce.
Właź na dół, właź.
Otworzymy sobie skrzyneczkę, bo tak się składa, że mam kluczyk.
Właź na dół tam.
Jest, na blisko, na blisko, na dworze.
Sprawdźmy, czy coś wydropię. Niestety, ja mam szczęście do tych skrzynek.
Środku.
Puste dla mnie zawsze są.
To tak, żebyś nie widział z góry, na środku, o lewo.
Najwyżej los mnie nie lubi. Dobrze, popatrzmy się jeszcze, co robi pan Mibrasik z tej AWP.
Schowaj się.
I chyba panem Mibrasikiem zakończymy odcineczek. Co on robi? Co on kombinuje? Myk jakiś skok. Up, up. Up. Czy widzi kolegę? Czy widzi? Widzi. Zauważył. Jeszcze jeden został. Czy go widzi? Nie. Szuka, szuka. Dobra, widzi.
Kurwa, co ja zrobiłem?
Brawo dla kolegi Mibrasa.
Sorry.
Serduszka w komentarzach. Także do zobaczenia w następnym odcineczku.